Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, dzieci. Dzisiaj porozmawiamy o transformacjach geometrycznych. To bardzo ciekawe zagadnienie z matematyki, które pomoże Wam zrozumieć, jak różne kształty mogą się zmieniać. Chodźcie ze mną na polanę przy lesie, gdzie nasi mieszkańcy lasu już czekają, aby dowiedzieć się więcej. Na polanie spotkali się Jerzyk i Zajączek. Jerzyk, cichy i nieśmiały, zapytał Zajączka, co to są transformacje geometryczne. Zajączek, sprytny i impulsywny, odpowiedział, że to pewnie coś związanego z magią, bo przecież kształty mogą się zmieniać jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Jerzyk zwija się w kulkę ze śmiechu, a ja tłumaczę, że transformacje geometryczne to przesunięcia, obroty i odbicia kształtów, a nie magia. Sarenka i wiewiórka rozmawiają o tym, jak można przesuwać kształty. Sarenka, delikatna i empatyczna, mówi, że przesunięcie to jak spacer po lesie, kiedy idziemy w jednym kierunku. Wiewiórka, energiczna i zawsze w ruchu, dodaje, że obroty to jak kręcenie się wokół własnej osi, a odbicia to jak patrzenie w lustro. Wyjaśniam, że mają rację i tłumaczę, że przesunięcia, obroty i odbicia to podstawowe transformacje geometryczne. Lisek i myszka stoją na polanie, a ja zadaję im pytanie. Jakie transformacje geometryczne można zastosować do kwadratu? Lisek, sprytny i bystry, mówi, że można go przesunąć w bok. Myszka, ciekawska i zwinna, dodaje, że można go obrócić o 90 stopni. Oba zwierzątka mają rację, a ja chwalę je za poprawne odpowiedzi, tłumacząc, że kwadrat można przesuwać, obracać i odbijać. Transformacje geometryczne to przesunięcia, obroty i odbicia kształtów. Przesunięcie to jak spacer w jednym kierunku, obrót to kręcenie się wokół własnej osi, a odbicie to patrzenie w lustro. Mam nadzieję, że teraz lepiej rozumiecie, jak kształty mogą się zmieniać. Do zobaczenia następnym razem, dzieci.